Szczęść Boże. Wydaje mi się, że mamy dzisiaj taki bardzo duży problem, bo my chyba gdzieś podświadomie uwierzyliśmy w to, że chrześcijaństwo powinno nam się opłacać. Że chrześcijaństwo powinno być jakąś transakcją wymienną, że my mówimy do Pana Boga i coś dostajemy. Że my mówimy daj, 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 daj i On w końcu daje. Jak taki rodzic, który prędzej czy później ulega swojemu dziecku. Jak dziecko mówi daj, daj, nie, nie możesz już czekoladki jeść, już dzisiaj zjadłaś, daj, daj, no dobra, ostatni. Czasami tak myślimy właśnie o Panu Bogu, w taki sposób. Wiecie, my mamy właśnie takie dziwne wyobrażenie Boga. My myślimy czasami też, że Bóg jest jak trener personalny. Panie Boże, ja Ci dam modlitwę, a Ty mi daj brzuch na lato. I jak po trzech zdrowaśkach dalej boli życie, to mówimy, to nie działa. A Jezus nawet nie udaje, że będzie fajnie. On mówi, bierz krzyż, bierz krzyż. A my jakbyśmy mogli, to byśmy go zapytali, Panie Jezu, a jaki rozmiar tego krzyża? Jest taka bardzo ciekawa anegdota, jak pewien człowiek idzie ze swoim krzyżem, jest rozwalony przez ten krzyż, no bo taki ciężki krzyż i trafia do Pana Boga i mówi, Panie Boże, zmień mi ten krzyż, bardzo Cię proszę, zmień mi ten krzyż. I Pan Bóg go prowadzi do takiego pomieszczenia, do takiego magazynu krzyży i mówi tak, to wybierz sobie najmniejszy z tych wszystkich krzyży, który tutaj jest. I on wybiera ten najmniejszy krzyż, mówi, ten będzie mój. I Pan Jezus do niego, ty wiesz, że ten najmniejszy jest i tak większy od tego, który niosłeś. I my często właśnie też próbujemy zrzucać swój krzyż, mając świadomość tego, że on jest jakiś ciężki, że my nie damy rady. A Bóg nie po to daje nam krzyż, żeby nas upodlić, nie po to daje nam krzyż, żeby ten krzyż nas zabił, tylko po to czasami daje nam krzyż, żebyśmy zrozumieli, jak bardzo ostatecznie chce on się z nami połączyć, jak chce być blisko nas. Często też wpadamy w takie myślenie, że jak się modlę, to powinno mi się układać. Jak chodzę do kościoła, to moje życie ma być prostsze, mam mieć rozwiązania na różnego rodzaju problemy. Jak wierzę, to Bóg ma mi nie przeszkadzać w planach, tylko być sponsorem do tych planów. To tylko stać i błogosławić tym naszym planom, nie? A co z Ojcze nasz, bądź wola Twoja? Aj, Panie Boże, to taki szczegół. Ja mam dobry plan, przecież wiesz, że to, co sobie wymyśliłem, jest moralnie dobre. Krótko mówiąc, Panie Boże, ja będę dobry, a Ty zadbaj, żebym był szczęśliwy, zdrowy, zamożny, lubiany przez wszystkich. I najlepiej szybko, najlepiej szybko, żeby to jak najszybciej zadziałało. Bo dzisiaj wszystko ma być szybkie. Zobaczcie, nawet filmy już teraz po 3 godziny nie trwają, tylko po 90 minut. Kiedyś piosenki po 6-7 minut trwały, a teraz co? Piosenki po 2 minuty trwają. Refren, zwrotka, refren i jeszcze pół zwrotki potem. Wszystko jest krótsze, wszystko pędzi, wszystko jest szybkie. Nawet nawrócenie, no.
No, weekendowe kursy, by zostać świętym. Takie też rzeczy już widziałem. A Jezus przychodzi i mówi coś kompletnie nienormalnego. Jeśli ktoś chce iść za mną, niech się zaprze samego siebie, niech weźmie swój krzyż i niech mnie naśladuje. Czyli chcesz iść za mną? Super. To zapomnij o sobie. To zapomnij o sobie. To miej zawsze mnie przed swoimi oczami. Miej mnie przed swoimi oczami. W tym momencie połowa ludzi mówi dziękuję, ja tylko chciałem się poprawić, a nie umrzeć. Ja tylko chciałem żyć lepiej. Ale żeby umrzeć, to już mnie przerasta. My czytamy Biblię, my się zachwycamy Panem Jezusem, nie? Że tu uzdrowił, tu wskrzesił, szły za Nim tłumy. I w sumie nawet mamy intencję, żeby iść za Nim. No ale jak się pojawia cierpienie, pojawia się ogród oliwny, droga krzyżowa, męka, no to najlepiej jakby te karty z Biblii wyjąć, jakby je powyrywać. I wtedy rzeczywiście moglibyśmy iść i naśladować Pana Jezusa. Zobaczcie, że Jezus nigdy nie sprzedawał chrześcijaństwa w takim opakowaniu, że jest to jakaś droga sukcesu. On nie mówi, chodź za mną, a będziesz miał łatwiej. On mówi, chodź za mną, ale stracisz życie. Ale z drugiej strony dodaje, ale je znajdziesz. Ale je znajdziesz, znajdziesz lepsze życie. W ogóle to jest chyba najgorszy slogan w historii marketingowej całego świata. No jakby tak Pana Jezusa oceniać PR-owo, no to kiepsko by wypadł. Kiepski z niego PR-owiec. No wyobraźcie sobie taką reklamę, nie? Chrześcijaństwo. Możesz stracić przyjaciół, możesz być niezrozumiany, możesz przegrać, możesz być pogardzany, możesz być opluwany, możesz być wyśpiewany. I kto by to kupił? A jednak kupili. 12 totalnie nieogarniętych facetów, których dzisiaj znamy jako apostołów. No popatrzmy na nich. No Piotr, lider. Judasz skończył jak skończył. Jakub ścięty. Jan zesłany na wyspę, ostatecznie samotny starzec. Paweł więzienia, biczowanie, kamienowanie. No fajna ścieżka kariery, nie? Zawód apostoł. Benefity, chłosta, więzienie, męczeństwo. No aż chce się być apostołem, naprawdę. To totalnie nie pasuje do tego, co nam świat proponuje. A mimo to święty Paweł w liście do Filipian pisze takie bardzo piękne zdanie. Wszystko uznaję za śmierć, bylebym pozyskał Chrystusa. Przepraszam, wszystko uznaję za śmieci. Paweł mówi śmieci. Nie trudności, nie etapy rozwoju, nie wyzwania, tylko śmieci. To jest język faceta, który już nie buduje swojego sukcesu. Nie płynie jakąś swoją łajbą, tylko płynie statkiem. Ale on nie jest pilotem tego statku, tylko pilotem i sternikiem jest Pan Jezus.
My bardzo często chcemy Boga jako dodatku do naszego życia, a nie jako Pana naszego życia. Czyli, Panie Boże, ja mam plan, ale bardzo Cię proszę, Ty ten plan pobłogosław. A Jezus mówi, nie, ja mam plan, a Ty zdecyduj, czy chcesz umrzeć dla swojego planu. I tu zaczyna się problem, bo my nie mamy problemu ostatecznie z wiarą, my mamy problem z utratą kontroli. My wszystko lubimy kontrolować, my wszystko lubimy mieć w swoich rękach. Ja pamiętam, że do momentu choroby wydawało mi się, że ja wszystko mam w swoich rękach, że ja mogę o sobie samostanowić tak, jak mi się podoba. No Bóg też gdzieś tam w tym wszystkim był, ale ostatecznie to i tak robiłem tak, jak chciałem. No bo mam przecież wolną wolę, to i tak sobie mogę wybrać. Ale choroba wyraźnie mi pokazała, że są rzeczy silniejsze, mocniejsze ode mnie. Rzeczy, których ja nie ogarnę. My się modlimy, ale tylko do momentu, w którym Bóg zaczyna mówić, to zmień, to nie rób tego, to z tego zrezygnuj. I wtedy często mówimy, Panie Boże, ja się pomodlę jeszcze raz, bo chyba źle się połączyliśmy, bo chyba się nie zrozumieliśmy. No bo mi nie chodzi o to, żeby zostawić to, co ja robię, bo mi nie chodzi o to, żeby porzucić dotychczasowy sposób życia, tylko mi chodzi o to, żeby dalej tak żyć i żebyś Ty w tym był. Ale nie pytamy, Panie Boże, czy ten mój sposób życia Ci się podoba, czy to jest najlepsze rozwiązanie. Chrześcijaństwo nie jest drogą sukcesu, bo centrum chrześcijaństwa nie jest sukces, tylko krzyż. Tylko krzyż. A krzyż to nie jest jakieś logo, to nie jest ładny wisiorek, to nie jest ładna dekoracja, chociaż teraz no krzyż często traktuje się właśnie jako element biżuterii, ale to nie jest to, to totalnie nie jest to. Krzyż to jest narzędzie egzekucji ostatecznie. A my robimy z krzyża bryloczek do kluczy i dziwimy się, że Pan Jezus mówi ostro i jakoś czasami mamy wrażenie, że właśnie pogrzmi trochę na nas. Nie? Jezus nie mówi weź swój leżak, weź swój komfort, weź swoją wygodę, weź swój tapczan. Jezus tego nie mówi. On mówi weź swój krzyż, czyli weź to, co cię boli, weź to, co jest trudne, co jest karkołomne, weź to, przed czym uciekasz i idź. Popatrzmy też na różnych świętych. No święty Franciszek, no to bankrut był przecież, nie? Święta Teresa z Kalkuty. No przez większość swojego życia miała ciemność wiary, ciemną noc, a mimo tego stała przy Panu Jezusie, trwała przy Nim. Święty Jan od Krzyża, no on też był na przykład więziony przez swoich. Święty Maksymilian Kolbe, no też skończył, nie? W obozie koncentracyjnym. A tyle przecież pięknych dzieł robił. Niepokalanów i Rycerz Maryi i mnóstwo, <laughs> mnóstwo innych rzeczy. Gdyby dzisiaj żyli, to oni pewnie mieliby etykietę życiową, że są nieogarnięci, że są nawiedzeni. A jednak Kościół ich wspomina jako zwycięzców, jako świętych. Dlaczego? Bo sukces Pana Boga nie mierzy się miarą tego świata. Bo jeżeli mielibyśmy nałożyć miarę tego świata na nas, to wyszłoby, że jesteśmy szurnięci wszyscy, że w ogóle tutaj siedzimy.
A my nie możemy tej miary na siebie nakładać. Moi drodzy, chrześcijaństwo boli. Bo jeżeli naprawdę wierzymy, to to boli. Bo jeżeli tylko jesteśmy takimi przychodniami do kościoła i w codzienności, no to tak średnio z tym chrześcijaństwem, no to jest taka wersja light, która ostatecznie nie jest prawdziwym chrześcijaństwem. Ale jeżeli na serio traktujemy Pana Jezusa, no to to boli. Ale bardzo dobrze, że boli. To jest dobra wiadomość, bo jeżeli nie boli, to znaczy, że jeszcze łaska Boża nie dotknęła mojego ego, że jeszcze nie dotknęło to wszystko mojej pychy, że jeszcze nie dotknęło mojego grzechu, moich przywiązań, moich słabości. Ale jeżeli boli, to znaczy, że coś zaczyna się dziać. Ja pamiętam, jak uprawiałem sport i właśnie mówiłem czasem do trenera, ale boli, ale boli, nie? I on mówił, dobrze, jak boli, to rośnie. Jak boli, to rośnie. I tak jest, nie? Że jak boli, to rośnie. Słowo Boże, moi drodzy, nie jest tępe. Słowo Boże jest jak skalpel, nie jak jakiś ciepły kocyk, który ma nas okryć. Jest żywe Słowo Boże, ostrzejsze niż miecz obosieczny. Tak czytamy w liście do Hebrajczyków. Miecz. Ostrzejsze niż miecz, nie jakieś piórko, nie jakaś fikcja. Jedno z największych kłamstw duchowych brzmi, że Bóg chce, żebym był szczęśliwy. To jest jedno z największych kłamstw duchowych. Bóg jakby pewnie chce, ale On to, czego najbardziej chce, to to, żebyśmy byli zbawieni. To jest największe pragnienie Pana Boga. Jakbyśmy mieli na przykład wskazać, jakbyśmy byli na przykład w teleturnieju, milionerzy, nie? Co jest największym marzeniem Pana Boga? Zapytałby Hubert Urbański. Pojawiłyby się 4 odpowiedzi. To zawsze zaznaczać, że Bóg chce nas zbawić. Bo to jest marzeniem Pana Boga. Czasem zbawienie prowadzi przez różne trudne doświadczenia, przez stratę, niezrozumienie, samotność, krzyż. Przed konferencją rozmawiałem z waszym proboszczem, ojcem Tytusem, który powiedział, że chciałby sprowadzić tutaj relikwie świętego Carlo Acutisa. No przecież, no święty, wielki święty, wszyscy go teraz znają, no ale ile on miał? 15-16 lat jak umarł. Zachorował na białaczkę i umarł. No i można powiedzieć, no przecież tak blisko Pana Boga żył, taki święty. To dlaczego Bóg nie pozwolił mu dalej robić różnych dzieł? Na pewno by robił różne dzieła, może by księdzem został, a może biskupem, może papieżem, kto to wie. A jednak zabrał go jako młodego człowieka, jako nastolatka. Bo Panu Bogu chodzi o nasze zbawienie. Jemu chodzi o to, żeby nas zbawić.
My może tego nie rozumiemy jeszcze, bo to jest trudne do zrozumienia, ale wierzę, że wszyscy zrozumiemy wtedy, kiedy staniemy przed Panem Bogiem, kiedy zobaczymy Go twarzą w twarz, bo mam przekonanie, że jak staniemy już przed Nim na sądzie szczegółowym, to wszystkie nasze tęsknoty zostaną zaspokojone. Wszystkie. Wszystkie nasze tęsknoty. A my właśnie często tak żyjemy, że <clears throat> chcemy Wielkanocy, chcemy zmartwychwstania, chcemy żyć na zasadzie Alleluja i do przodu, jak mawiał klasyk, no ale bez Wielkiego Piątku, bez męki. A tak się nie da. No Jezus nie zmartwychwstał bez męki. Trzeba umrzeć, żeby zmartwychwstać. I my musimy też umrzeć wewnętrznie. Musimy zabić to, co w nas jest słabe, grzeszne i potem dopiero zmartwychwstaniemy do tego życia w Panu Jezusie. Więc chrześcijaństwo no nie jest drogą sukcesu. To sobie trzeba jasno powiedzieć. Jest drogą prawdy, wolności, miłości, krzyża, a przede wszystkim jest drogą życia wiecznego. Więc jeżeli szukamy wygody, to na pewno nie tutaj. I wcale nie dlatego, że w kościelnych ławkach niewygodnie się siedzi. Po prostu wygody nie szukamy tutaj, bo nie znajdziemy jej. Ale jeżeli szukamy sensu i prawdziwego szczęścia, to właśnie tutaj. To właśnie tutaj. Bo chrześcijaństwo jest kuźnią sukcesu. Tego sukcesu, który nie jest mierzalny, policzalny, którego nie da się w żaden sposób empirycznie doświadczyć. To jest sukces, który przekracza totalnie nasze wyobrażenie. Jezus nigdy nam nie obiecał, że będzie łatwo. On obiecuje, że będzie z nami. I to nam powinno wystarczyć, że będzie z nami. I wtedy każdy smutek będzie inaczej przeżywany. Jak leżałem w szpitalu, jak chorowałem, miałem różne operacje, to ja widziałem, jak ludzie znoszą zbliżającą się śmierć wtedy, kiedy nie ma w ich życiu Pana Boga, a jak znoszą tę śmierć wtedy, kiedy w ich życiu jest Pan Bóg. Dlaczego? Bo ci, którzy nie wierzyli w Pana Boga i Go odrzucili, to mówili tak, a zaraz do piachu i po sprawie. Ale ci, którzy naprawdę wierzyli w Pana Boga, mieli świadomość tego, że za chwilę Go ujrzą, za chwilę pójdę do mojego Ojca. I to nam daje chrześcijaństwo, taką perspektywę. U świętego Jana w 16 rozdziale, w 33 wersecie czytamy takie piękne zdanie. Na świecie doznacie ucisku, ale miejcie odwagę, ja zwyciężyłem świat, ja zwyciężyłem świat. On zwyciężył te wszystkie nasze utrapienia, które czasem na nas spadają, te zawinione i niezawinione. On to już zwyciężył. I to jest jedyny sukces, który naprawdę się liczy. I życzę nam wszystkim, abyśmy mieli takie poczucie, że po ludzku nie jest to droga sukcesu, ale w perspektywie wieczności jest to najlepsza z możliwych dróg. Chrześcijaństwo, najlepsza.
Bo Bóg dał nam swojego Syna, odwieczne Słowo, Logos, Jezusa Chrystusa, z miłości do nas umarł na krzyżu po to, abyśmy mogli żyć wiecznie. I to jest największa prawda. I to jest największy przejaw miłości Pana Boga do nas. Nawet jeżeli uzdrowiłby nas zbiorowo teraz ze wszystkich naszych chorób, to to jest i tak pikuś wobec tego, co już nam dał, a w zasadzie kogo nam dał? Swojego Syna. Więc niech w naszym sercu też może dzisiaj będzie taka wdzięczność, że mamy Jezusa, że mimo tego, że nasi prarodzice w raju Adam i Ewa nawywijali, schowali się w tych krzaczorach i zrobili, co zrobili, to jednak Pan Bóg dał nam szansę. Dał nam szansę, którą okazał się Jezus Chrystus. Amen.